Można płacić kartą. Wstęp kosztuje 150 rubli lub 10 euro. Nie, tu widzę, że jak kupicie bilet po 16:30, to jest ważny następny dzień. Ja wczoraj się pomyliłam, myślałam, że tam wstęp na tamtą plażę, co byliśmy, a tutaj jest wstęp w parku. Rowerem od portu gdzieś się jedzie. No nie wiem, nawet czy 10 minut. O, takie opaski się dostaje. Kolory się zmieniają, bo nam tu Włoch chciał dać, ale pani powiedziała, że ta już jest nieważna. <laughs> Na terenie znajduje się również cmentarz.
Pierwszych osadników rodziny Melon oraz pierwszych ludzi tutaj, którzy tutaj przybyli z Le Réunion. Le Réunion.
1800, którym tam było? Któryś tam, początek 1800 roku, tak?
Siódmym?
XIX wieku. No teraz to już tak widzicie, nie jest. <clears throat> Nie dbają o to. Zarasta trawą. A, dobrze zapamiętałam. W 1807 roku. Miejsce jest fajne, bo można dojechać rowerem. Ładnie utrzymane. Tutaj macie zagrody dla żółwi. Co prawda wczorajsze spotkanie na drodze było według mnie ciekawsze, ale to też tutaj fajnie wygląda. A nas to już może takiego wrażenia nie robi wielkiego, dlatego że byliśmy na Zanzibarze, na Prison Island i tam można było chodzić wśród nich, też sobie robić zdjęcia.
No też widzę, wchodzą.
Też wchodzą, widzę, że też tam sobie wchodzą. A jeszcze jak, nie wiem, pamiętacie, jak oglądacie nasz kanał, to pierwszy nocleg to pani miała w ogródku dwa żółwie. To już w ogóle było super.
Ale tamte żyrafy wychodzą z szafy tutaj, a kraby chodzą po drzewach, a żółwie grają w piłkę nożną.
Kraby chodzą. A tam są plantacje wanilii też.
Vanilla Ice. Ice Baby.
Wanilii ice. Pożyczalnia kajaków. Jakby ktoś chciał skorzystać. Nie wiem, gdzie jest cena. Czekaj. Ale to gdzieś w internecie jest napisane, jakoś dzisiaj nie mam nastroju nawet, żeby się pytać, bo nie chcemy korzystać. Ale można sobie poszukać, ile to kosztuje.
O, w takiej scenerii sklepik to rozumiem. <laughs> Fajny.
Mary wchodzi na plażę, szuka stoiska z dorszami, ale nie można znaleźć. Chyba też tu jest zakaz połowów dorsza.
O, tu mogę sobie drona puścić swojego.
Mhm.
Tam gdzie oni są. Tak, ta chyba jest najładniejsza, tak jak mówili.
Te płazy są największe. Może dlatego taki efekt.
No.
Mary na plaży. 36. plaża na Seszelach. Obskoczona. I chyba ta najładniejsza. Teraz jak ten chiński kotek. Tak się cieszę. Tak się cieszę, tak. Tak, jak chiński kotek.
Faktycznie jedna z najpiękniejszych plaż, jakie ja widziałam. Filipiny są lekko zagrożone, że tak powiem. Chociaż to jest całkiem inny rodzaj, bo te skały właśnie takie narzutowe to jest całkiem coś innego niż na Filipinach. Ale ciężko mi było teraz już wybrać, które najładniejsze, czy Filipiny, czy tutaj. Tak myślę, że remis.
Co mają?
Piwko mają tutaj, widzę, rumik mają.
Aha, jest bar, tak. Huśtawka. Taki klimacik.
<laughs> Oh my God!
Whoa!
O!
But careful, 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 otherwise you break my friend's hand.
Oh. Yeah, yeah, yeah.
Nice necklace you have, brother.
From the Zanzibar.
Zanzibar.
Zanzibar. <laughs> Cheap.
My brother, I spent 2 months there.
Yeah.
I show you, I show you, I show you. Brother, I show you Nosy Be, you can check on the map.
Yeah.
Eh? Madagascar Island is easy to draw.
Madagascar. Yeah. Yeah.
It's just like your left foot. You can check it on the map.
Yeah.
Madagascar is like this.
<laughs> Kurde, widzisz?
And then you have Africa like this here. And then Nosy Be. Nosy Be is here.
Yeah.
In the northwest of Madagascar is Nosy Be.
Yeah.
Me, when I first go there, I go there in 2016.
Yeah.
I go there with the yacht. I was sailing.
Yeah.
I go to Madagascar. This is why I know the Zanzibar Island is much more further up in Tanzania, because we were doing sailing in around in India.
Yes, yes, yes.